Orientacja!
Studia to nie tylko imprezy, ubaw i niezobowiązujący seks. Trochę trzeba się pouczyć, bo inaczej będziecie musieli robić to, co my.
Dasz sobie radę sam? Tak. Dwa. Jo. Pojechał mi po łapie ładnie.
Joj.
Co Sebuś, taki smutny? Do studenckich czasów powróciłeś.
<laughs> Co za k***a oszustwo. trzydzieści jeden lat, a udaje studenta. To tak jak ci, co grali w Beverly Hills. Mają czterdzieści lat w karku, a nadal k***a, że a, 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 jestem taka młoda, love story, bitch.
Dlatego zaraz pokażę wam, jak zrobić tajną szufladę, która z pewnością zabezpieczy nas przed osobami. Ale się zabezpieczy... Ale się k***a zapowietrzyłem.
Zaraz pokażę wam, jak zrobić niezły dowcip kumplowi. Tak, żeby się pośmiać.
Ale powiedz, ale powiedz, tak, czy to będzie taki, taki, tak jak na YouTubie są te takie pranki, takie, czy to będzie taki it's a prank, bro?
It's a prank, bro!
Tomek, dawaj na chwilę! O k***a!
Jest krew!
Trzymałem gwo- gwóźdź temu Arciemu, neptykowi, leptykowi, jak zwał, dwie lewe ręce. Słuchajcie, przypierdzielił mi młotkiem, ściniał mi paznokieć od dołu, nie od góry, jeszcze się ze mnie śmieje, że kikut.
Nie bądź leniwym ch**em czy leniwą p***ą, tylko naklej to taśma i pomaluj rurkę na złoto! Wujaszek Krezus, kurwa.
Tak? No to mój sk***a styl. Sudolski styl.
Gibki Turek.
Sudolski styl.
Turkish style.
Zielona Góra. Sudoł.
Si.
Gmina Czerwieńsk, yeah!
Chciałbym kogoś pozdrowić.
Ale nie wiem, czy mogę.
Ale nie mogę powiedzieć kogo.
Yeah, cię!
No nie gadaj!
Moje, moje, moje!
Ty, zamawiam, zamawiam.
I tak to zjem. A pamiętasz, jak kiedyś graliśmy w karty u Matrixa i wiedział, że przychodzę na karty, to lodówkę zakleił taśmą k***a izolacyjną. Całą lodówkę k***a, żebym nie mógł otworzyć.
Już nie miałem siły tego trzymać. Dobra.
Daj! Gdzie? Gdzie? No odejdź! Moja kolej. Odejdź, ty też. Weź mnie nie denerwuj!
Martini z lodem!
Arci! Koło szachowe!
Gdzie są dupy? Gdzie są dupy? Skoczek na C sześć! Skoczek na C sześć!
Co bierz opony?
Bo były niegrzeczne. To nie jest opon. To nie jest opon. To nie jest opona.
Ty, a to serduszko trzeba było zrobić, jak do kibla rozbiliśmy.
A nie widzisz, że to jest raper? Nie widzisz, że to jest raper? Czarne z łańcuchem?
Gdybym miał golfa, to taką szafę bym sobie kupił.
Ze stalowymi alu.
Gdybym miał golfa, to taką szafę bym już miał, ale nie mam, bo takim szajsem k***wa nie jeżdżę.
Akurat tego nie musi. Nie.
Ten talerz, o który prosiłeś. Ale mam też ciekawszą alternatywę, czyli oficjalny talerz sztaby.
<laughs> Patrzcie, widzicie? Zrobiłem specjalnie wycięcie, wygryzłem to, żeby tak, tak omóc jeść. I nic ci nie spada na ubranie. Czyste ubranie, czyste ubranie nie trzeba prać.
Szybciej, nie?
I'm gonna live it in a rock and roll.
Przerwa?
I'm living, living in a rock and roll. I'm gonna live it in a rock and roll.
Właśnie to jest k***wa bez młotka. No chuj by to szczelił. No nie, no zaraz coś się roz... przysięgam.
Pokaż. Prawdziwa twarz Marcina wyszła z niego.
Bo wszystko tu się wala. Wszystko jest przez pięć minut. Nie nagrywaj.